Cześć wszystkim, z tej strony Geralt. Mam nadzieję, że wam ten tydzień mija dobrze, bo mnie i Ciri mija bardzo ciężko. No ale do rzeczy. Mam dla was tylko krótki komunikat, że na jakiś czas, prawdopodobnie do czerwca, kanał przechodzi póki co pod moją opiekę, bo Ciri znika na jakiś czas. Ma po prostu swoje własne problemy, z którymi musi się zmagać. Konkretnie chodzi o, o znęcanie psychiczne w szkole. Ma po prostu nieustanny problem ze swoimi rówieśnikami, którzy się cały czas ją zaczepiają, dręczą ją, znęcają się nad nią psychicznie i tak dalej. Dlatego też tak proszę was o wyrozumiałość. Dlaczego Ciri się nie będzie udzielała. Nie ukrywam, że ja sam jestem tym bardzo przejęty. Jestem, ja sam jestem wstrząśnięty tym, co się teraz dzieje. Widzę teraz, że sytuacja jest coraz gorsza. Od czasu śmierci tego biednego chłopca z Częstochowy jest coraz gorzej. Ludzie stają się gorsi niż zwierzęta. Są całkowicie wyprani z emocji i w ogóle z rozumu. Są gorsi niż zwierzęta. Zachowują się jak, jak bezmózgie łajdaki. Zarówno wobec małych dzieci, jak i wobec zwierząt. I wobec takich osób jak Ciri czy ja. To tak podsumowując, kanał póki co będzie pod moją opieką, bo Ciri musi odpocząć i dojść do siebie po tym wszystkim, co ją spotkało. To tyle ode mnie. Dzięki za wysłuchanie. Piszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie, co, co wam przekazałem. Chcecie, to możecie też pisać jakieś komentarze w ramach wsparcia dla Ciri. Będę wam za to też bardzo wdzięczny. Myślę, że Ciri to też bardzo doceni. No i także pozdrawiamy was razem z Ciri. No i uważajcie na siebie. No i czekajcie na kolejne materiały. Bywajcie.